Siemanko w nowym odcinku Rap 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 Stolik. Parę dni temu miała premierę płyta, to nie wziąłem sobie pomagiera. Płyta duetu. Pierwszy duet, który wydaję w tym roku. Oczywiście to jest początek roku, więc dopiero się to wszystko zacznie. Nie ma dodatków. Dwa Sławy, bo to ten duet nie bawi się w dodatki. Kiedyś dali magnes i tyle. I na magnesie się skończyło. I elo. Zamów preorder. Bo muza najważniejsza. A gdzie dodatki? Gdzie wlepki chociaż? Gdzie? No nie ma, nie ma. I skupiamy się na tym, że najważniejsze jest tu, czyli muzyka, za którą płacę ja, płacę ty, płaci on, płaci ona. Zawiera FAQ. Dwa Sławy pokolenie X2. Spoko. Nie wiem, o co chodzi. To problem z tym. Czy to mam odkleić jakoś? No i co? I zawieszka. Dajcie mi chwilkę. Skoczę po pomagiera. 3 sekundy, bo ja tu nic nie tnę. Ja tu gram normalnie na żywca. Ja tam tutaj nie bawię się w montaże, jadę na żywo, otwieram, pokazuję, co mam. <clears throat> Coś mnie tam gardło boli. Ogólnie powinienem to parę dni wcześniej nagrać, bo oni wydali tą płytę tydzień temu prawie. Ale nie ma czasu. Dwa Sławy pokolenie X2. I pokolenie X2 leci w tle jako ich singiel. Jeden z paru singli. Płytka prezentuje się tak, czyli duet na płycie. Wielu producentów wziętych do tego wydawnictwa pięknego. I to co, lecimy od razu z tracklistą. Co ludzie powiedzą, to jest singielek. Produkcja 808 Bros. Gedza chyba skład producencki. Dwójeczka Twister, znany też z YouTubka. Trójeczka <clears throat> Ostatni Puzzle, na featuringu jest ten typ Mes. Produkcja Skrywam, czwórka to Parasolki, piąteczka Mangolasi z Białasem na featuringu i na bicie Stis z problemu, szósteczka to Alfa Romeo, Cat Kel siódemka, ósemka to Pokolenie X, dziewiątka to Rzuć na featuringu Getz, na refrenie bodajże i produkcja Skrywa. JBC na fitu, nie ma tu featuringu, jest producent Skopaw, Paw Węgierski. 11 to jest Mumble, No Five na featuringu Słoń, moim ulubionym, moim faworytem. Moim faworytem z tej płyty ten kawałek jest. 12 w tłumie, 13 Hop 16 Challenge. Tak to wygląda, tak się prezentuje. Troszkę jest gości na tej płycie. Jest to czwarta płyta, którą mam w swojej kolekcji, jeśli chodzi o Dwa Sławy, czyli Ludzie Sztosy, Coś Przerywa, Down This Flow i Pokolenie X2. Chłopaki mają grupkę, na której się udzielają na Facebooku i tam też ostatnio pytali się o pytania, więc zawsze możesz do niej dołączyć, jeśli cię tam nie ma, jeśli jarasz się Dwoma Sławami, a jak się mi nie jarasz, no to zacznij się jarać, bo to jest fajna muza z przymrużeniem oka na świat i na to, co się dzieje. Z taką ironią w głosie, ale superancko się tego słucha. Pewnie powielam ten tekst w kolejnym unboxingu płyt Dwóch Sław. Polecam sprawdzić ten krążek, bo naprawdę fajna pozycja. Mam nadzieję, że się fajnie przyjmie wśród słuchaczy. No ja polecam ten kawałek ze Słoniem, bo jest świetny. Fajnie ugryziony temat. JBC też jest spoko kawałkiem, Co ludzie powiedzą. Też jest fajny singielek, chyba singiel, który mi tam najbardziej usiadł. No i fajnie Białasa usłyszeć, bo dawno go nie można było nigdzie usłyszeć, więc fajnie, że jest taka opcja na tej płycie. Chociaż wiemy już na dzień dzisiejszy, że gdzie indziej Białas też się udziela na featuringu, chociażby no, nowym raz Mentalizmie będzie, więc fajnie, fajnie. Kupujcie polskie rap płyty, kupujcie nowe Dwa Sławy, sprawdzajcie to i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ja wam to polecam i do usłyszonka.